Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Gadżety na Warsztat. Dziś jesteśmy u Mirka Flasińskiego w firmie Tapicer. To właśnie oni, tak jak widzieliście wcześniej, wykonują naszą tapicerkę. Wcześniej widzieliście, jak próbowaliśmy zaprojektować coś, dobrać kolor. A dziś zobaczycie, co się będzie działo z naszymi fotelami, co się będzie działo z naszą kanapą, jak będą wyglądały boczki. Być może już dziś ściągniemy kierownicę. Chyba jeszcze nie. Zajmijmy się na razie siedzeniami, bo przy tym będzie dużo roboty i zajmijmy się doborem koloru. Chociaż ja ten kolor już mógłbym powiedzieć częściowo mam dobrany, ale czy będzie to się zgadzało z wizją tapicerów? Mam nadzieję, że tak. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Chodźcie ze mną do środka, zobaczymy, jak wygląda auto wybebeszone i idziemy prosto do tapicerni. Dzień dobry. Słuchajcie, idziemy sobie. Zobaczymy, co tam słychać u chłopaków. Przechodzimy całą tapicernię. Przeszliśmy sklep i doszliśmy. No właśnie, i to właśnie tu, słuchajcie, powstaje nasz projekt. A tu jest od groma tego wszystkiego, ale na razie szybko przejdziemy, tylko po to, żeby zobaczyć i wejść do garażu. Ach, kolejne drzwi. Tych drzwi jest tutaj trochę. A, jest! Jest nasza bestia, jest nasz potwór. No dobra, idziemy zobaczyć do środka. Tak szybko próbuję przejść, żebyście nie zobaczyli, co się tutaj dzieje, bo tak naprawdę w dzisiejszym odcinku przecież jest o tym, co będzie w środku. Zobaczcie, nasz samochód w środku wygląda dokładnie tak. No, a jak będzie wyglądał, to pewnie zobaczycie już niedługo. Idziemy zobaczyć, co dzieje się z naszymi fotelami.
Z rejonu taśm.
Słuchajcie, wydawałoby się, że praca tapicera jest jedną z łatwiejszych rzeczy, no bo cóż, biorę kawałek materiału, kawałek kredy czy innego czegoś, czym mogę pisać, zaznaczam, wycinam i mam gotowy materiał i wszywam. Otóż nic bardziej mylnego. Ludzie, którzy wykonują ten zawód, muszą mieć naprawdę zmysł tak rozwinięty, żeby móc to wszystko ładnie sklecić w jedną całość, a poza tym muszą mieć estetykę też taką rozwiniętą, żeby to wszystko mogło ładnie wyglądać, bo nie sztuką jest tylko dobrze operować nożyczkami. No właśnie Daniel to robi, eleganckie, równe cięcia, prawie jak chirurg skalpelem. Ok, no i mamy już kawałki do fotela wycięte. W międzyczasie widzieliście też, jak powstają nasze zagłówki. Coraz, mógłbym powiedzieć, coraz bliżej końca. Nasz projekt zbliża się wielkimi krokami do końca, jednak to, co zrobili chłopacy w M4H Garage, plus teraz dodatkowo to, co się dzieje u Mirka w firmie tapicer.com, to spowoduje to, że nasz projekt będzie naprawdę, naprawdę wyjątkowy. Wiele jest przebudów samochodów, ale to, co my zrobiliśmy, myślę, że będzie czymś naprawdę wyjątkowym. Zobaczcie, mamy tutaj kawałek naszej tylnej kanapy, na której już możecie zobaczyć, co się dzieje. No właśnie, jak to zostało zrobione? Mamy już kawałki, ale te kawałki nie zostały tylko pocięte. Pod te kawałki idzie gąbka, tu wszystko jest wymieniane. Nie ma lipy, jakby powiedział jeden z ludzi lubiących stejki podobnie do mnie. Tu jest po prostu zrobione wszystko tak, jak fabryka o tym pisze, czy może bardziej jak książka o tym pisze, a jak fabryka robi. A może i lepiej niż robią to w fabryce. No zobaczymy. Ciach, pach, klej nałożony. Teraz szybko na gąbeczkę. No, niby lekka robota, a jednak nie.
No i mamy chwila, moment i można powiedzieć zagłówek zrobiony. Niektórzy by powiedzieli, że tu jeden z kolegów uszył nerkę, w której mógłbym przechowywać różne fajne, tajne rzeczy, a jednak to nie nerka na mój pasek, tylko zagłówek do samochodu. Więc fajnie, ładnie z zameczkiem, gdzie będzie można go założyć. No właśnie, jak jesteśmy przy założeniu, no to słuchajcie, no to tak to właśnie wygląda. W naszym projekcie zaangażowanych jest wielu pracowników, mógłbym powiedzieć, większość pracowników firmy Tapicer. Bo zobaczycie, tu się po prostu dzieje, żeby zrobić tak dużą przebudowę i takie radykalne zmiany w środku, to gdyby miała robić to jedna osoba, to jednak trochę by trwało, a tu można powiedzieć, że jesteśmy potraktowani ekspresowo. No ale nie przez przypadek, w końcu firma Tapicer na rynku jest już tak długi czas, więc... No i są naszym partnerem, partnerem naszego programu. To właśnie dzięki współpracy z tą firmą nasz program uzyskał światło dzienne, że tak powiem. Wielu rzeczy się spodziewałem, ale to, że będzie trzeba masować zagłówek, no tego to się nie spodziewałem. Nie? Jednak to, słuchajcie, wszystko trzeba ładnie, dobrze ułożyć, żeby to było przede wszystkim estetyczne, ale też i dobrze się układało no, do głowy. Nie? Wszystko to, co oni dzisiaj tutaj zrobią i jeszcze przez kolejne dni, a potem wyląduje w naszym samochodzie i pojedziemy z powrotem do Bartka, do Bolka, do Banana, gdzie będziemy to zabezpieczać. Zabezpieczymy tapicerkę, wysprzątamy środek, zamontujemy całą resztę naszego wyprawowego szpeju i wtedy będziecie mogli zobaczyć samochód w pełnej krasie, w pełnej okazałości. No i pewnie wyjedziemy gdzieś na jakąś fajną wyprawę. A gdzie? Myślę, że zobaczycie już w kolejnych odcinkach. Ale na razie jesteśmy w firmie Tapicer.com w Zielonej Górze na Klementowskiej, gdzie tu ekipa Mirka po prostu robi, mógłbym powiedzieć, cuda z tym samochodem. Przerabia go na lepiej niż fabryka, bo fabryka zrobiła to jako samochód do pracy, a my robimy jako samochód taki bardziej wyprawowy, rekreacyjny, samochód, który spełni nasze oczekiwania, żebyśmy mogli, można powiedzieć, spełniać swoje pasje.
Robert, a pokaż nam, jak wyglądała szmatka ze starego zagłówka. Słuchajcie, tak wyglądały nasze zagłówki, a teraz wyglądają już, można powiedzieć, trochę inaczej. No i o to w tym wszystkim chodzi.
I to jest front kanapy, która będzie doszyta później do tego elementu. Możemy pokazać. To jest cały ten tutaj przód.
No słuchajcie, no i zobaczcie,
Na razie efektu jeszcze nie widać, ale będzie.
to wszystko już zaczyna pięknie wyglądać. To wszystko już zaczyna pięknie wyglądać.
Także to na razie musi poczekać.
Słuchajcie, element po elemencie, element po elemencie, aż w końcu... A w ogóle jak wam się podoba kolor Alcantary? No, dobieraliśmy go trochę po to, żeby dobrać pod kolor samochodu. Okej, dobra. Idziemy zobaczyć, co się dalej dzieje na tapicerni.
No i całość wygląda mniej więcej tak. Teraz trzeba tutaj doszyć cały ten front. No. Oczywiście łapiemy sobie środek i od środka będziemy szywać.
No i słuchajcie, my tu gadu gadu, robota na warsztacie idzie, bardziej na tapicerni idzie, a tu wchodzi sam szef, no to trzeba z nim trochę porozmawiać. Cześć Mirku.
Cześć, panie Piotrze.
No, widzę, że robota z naszym projektem wspólnym idzie jak diabli. Jednak powiem Ci tylko tyle. Miałeś kolejny raz, miałeś rację przy wyborze Alcantary.
Że mówiłeś, nie ma co szybko podejmować decyzji, tylko przyjedziesz samochodem, wyjdziemy na słońce, przymierzymy kolory i coś wybierzemy. Jednak te lata doświadczenia prowadzenia warsztatu, prowadzenia tapicerni, można powiedzieć, procentują.
Masz rację, no, trzeba najpierw porozmawiać z klientem, jego potrzeby wysłuchać i wtedy coś można doradzić.
Aha.
Co, jak ma wyglądać i ja też dużo rzeczy widzę, wiem, jak można, oczywiście dla klientów niezdecydowanych, bo jest gro klientów, gdzie też wiedzą, co chcą, ale nieraz po rozmowie zmieniają te swoje jakieś tam plany.
No właśnie.
No zresztą tak jak ty byłeś.
Plany. Dokładnie, zresztą powiem Ci tak, słuchajcie, ja Wam powiem tak, ja sam dzisiaj byłem świadkiem, jak przyjechał klient ładnym, niedawno kupionym Peugeotem ze sportowymi fotelami, gdzie Mirek proponował, co warto zrobić w środku, a czego po prostu nie warto robić. I to jest, dla mnie to jest taki trochę pokazanie, że nie robi się wszystkiego za wszelką cenę, tylko dobiera się to pod potrzeby klienta, bo czasami klient przyjeżdża i mówi, proszę pana, robimy wszystko, chcemy to, tamto, siamto, a tu jednak to, że prowadzicie ten zakład, no jesteście na rynku już prawie 70 lat, więc można powiedzieć, że macie to doświadczenie i potraficie doradzić swojemu klientowi tak, żeby był zadowolony.
No,
Ja wiem, że to, przepraszam Mirku, takie oklepane, że będzie pan zadowolony, bo będzie pan zadowolony kojarzy nam się zawsze z czymś takim, no, będzie pan zadowolony, dobra, niech pan jedzie. A tu jednak u was jest tak, że to będzie pan zadowolony, mógłbym powiedzieć, że klient wychodzi zadowolony.
wiesz co, my możemy być jako doradcy, możemy powiedzieć, jak to może wyglądać. Nigdy nie jesteśmy tak, żeby klientowi narzucać pewne wzorce, pewne rzeczy wybrane. Jeżeli klient chce, nas posłucha, zrobi tak, jak mu nieraz tam podpowiemy. Każdy z nas podchodzi zawsze do tej pracy tak, jakby to robił dla siebie, tak jak to by miało być wykonane dla niego samego. I to ma w ten czas sens ta praca i zadowolenie klienta samo wtedy się gdzieś tam rodzi i klient wraca, wie, że może zawsze dostać fachową tutaj odpowiedź, poradę.
Jasne.
No i tak działamy, nie?
Powiedz mi, Mirek, bo praca tapicera jako tapicera jest bardzo żmudną pracą. Wydawałoby się, że co to jest usiąść, zrobić jakiś tam pomiar, uszyć i tada, i gotowe. Jednak tutaj można powiedzieć macie bardzo dużo pracy, bo nie robicie tylko tapicerek, nie wiem, w mieszkaniach, robicie tapicerki, sam widziałem, jak robiliście wielkiego tira, plandekę, jak robiliście, z tego co wiem, to też tutaj zanim ja wjechałem samochodem, to wyjeżdżał jakiś jacht, więc tych prac, które robicie jako firma, można powiedzieć, jest bardzo, bardzo szerokie spektrum. To nie jest tylko tapicerka meblowa czy samochodowa.
To prawda, no, tapicer to jest prawdziwy rzemieślnik, który umie wielozadaniowo postępować.
Umie sam skroić materiał, sam rozmierzyć, sam go zszyć, wyprofilować piankę, troszkę mechaniki, bo nieraz trzeba gdzieś tam ten fotel wykręcić, zmontować.
Jasne.
Także też musi mieć tutaj jakieś takie pojęcie bardzo szerokie i no, tych prawdziwych rzemieślników no, dzisiaj już praktycznie nie ma, młodzież się szkolić nie chce, bardziej chcą iść specjalistycznie. Dzisiaj popularny jest, że tapicer to tylko ma pistolet w ręku i umie obijać meble. No, to jest jeszcze dalekie do prawdziwego rzemieślnika, który umie zrobić, tak jak mówisz, łódkę, jacht, samochód ciężarowy, meble do baru, czy meble do... No tam, gdzie jest tapicerka, tam jesteśmy my jako tapicerzy i potrafimy zrobić to od podstaw lub ewentualnie zrobić jakąś renowację kanapy, która ma przykładowo tam 80 czy 100 lat, jakąś tam techniką wiązanych sprężyn, fasonów i tak dalej.
Dokładnie.
No to są rzeczy, które nabywa się przez wiele, wiele lat. Tapicerem nie zostaje się z roku, w dwóch, trzech, tylko no, tapicer jest niestety no, praktycznie całe swoje życie uczy się, nabiera doświadczeń.
Nabiera tego fachu, tego obycia i z produktem, i tak naprawdę obycia z daną rzeczą, którą robi.
Dokładnie, tak.
Dobra, Mirek, to co? Idziemy za dalej zobaczyć, co tam chłopaki robią.
No działamy.
Nie będziemy im przeszkadzać. Niech działają. Ja już sam nie mogę doczekać się końca projektu, bo to naprawdę zaczyna wszystko wyglądać już w bardzo, bardzo fajny sposób.
No ty masz okazję zobaczyć, jak to wygląda wszystko od podszewki, bo tak naprawdę klienci widzą, no
Powiem Ci tylko tak, Mirku, nie tylko ja, ale też nasi widzowie i teraz już też potencjalni Twoi klienci mogą zobaczyć, słuchajcie, jak to jest u tego tapicera tam na tym warsztacie, co tam się dzieje, jakie są narzędzia i tak dalej.
tak. No, każda praca tapicerska jest bardzo, bardzo pracochłonna i tu widać, jak ty widzisz od podszewki, to trzeba zdemontować fotel, rozebrać, rozpruć i tak naprawdę klient widzi efekt końcowy, który jemu się może podobać albo nie, ale mało który wie, ile pracy, ile czasu, ile różnych czynności trzeba wykonać, żeby dojść do tego efektu.
Dokładnie. Mhm. Tak, bo dokładnie ktoś może powiedzieć, panie, no co to tam, wstawiam fotel, co to jest obić fotel? Jednak obicie fotela to nie to, że zakładamy pokrowiec i ten pokrowiec tada, wiążemy sznurkami i mamy fotel kierowcy z pokrowcem. No nie, żeby to zrobić, to jednakże trzeba trochę czasu.
Dokładnie.
My na razie robimy kanapę z tyłu, która już można powiedzieć, już prawie widzicie, jak ona wygląda, a już za chwilę zajmiemy się fotelami. Dobra, idziemy, Mirek, zobaczyć, co tam dalej.
Ja uciekam.
Jak idzie w ogóle?
Wezmę jeszcze te mniejsze. O.
Kolejne kawałki widzę, bierzesz na warsztat do szycia.
Tak, to jest akurat front tylnej kanapy i to będzie łączone wszystko razem.
Aha.
No słuchajcie, powiem wam tylko tyle, na warsztacie słychać maszyny do szycia, słychać gwoździe, słychać wszystko, po prostu tu się dzieje. Tu co chwilę przychodzą kolejni klienci z kolejnymi zleceniami, a oni jednak znaleźli czas na to, żebyśmy mogli zrobić u nich nasz samochód. Mirek, naprawdę powiem Ci, chłopie, bardzo dziękuję.
No teraz po obszyciu musimy usunąć nadmiar całej tej pianki i możemy te kawałki łączyć razem ze sobą.
Nakręcam?
Ale możesz mówić, bo to idzie pod...
Wiesz co, powiem Ci tak, zobacz. Jeden by wziął, nie ściągał materiału na ten, ale to wszystko, widzisz, ma swoje znaczenie. Rozebrać, wykleić owaton, naciągnąć. Niby po prostu nic, nie? Ja się śmieję, że użytkowiec tego nie będzie widział, ale w trakcie użytkowania ten materiał inaczej się napręża, inaczej pracuje. Ja wiem, że za długi, długi czas ten materiał nie będzie jak szmata, bo jednak te wszystkie rzeczy mają znaczenie, nie?
Tak. No, słuchajcie, i nasze zagłówki właśnie dostały. Tak właśnie poprawiają chłopaki na tapicerni, poprawiają fabrykę, bo zagłówek fabryczny był materiał założony tylko i wyłącznie na tworzywo, jak to nazwać?
Na piankę.
Na piankę, o, na piankę, słowa mi zabrakło. A teraz dodatkowo, zanim zaciągniemy nowe obicie, to dodamy jeszcze odrobinę waty. Dzięki temu ten zagłówek będzie taki bardziej komfortowy, będzie taki miękutki.